Ale ja się zdrowo odżywiam. Nie macie pojęcia, jak ja często to czytam w ankietach, które mi wypełniacie, jak prowadzimy jakby e, konsultacje. I słuchajcie, co to znaczy odżywiać się w ogóle zdrowo? Co to jest odżywianie zdrowo dla kogo? To znaczy, że przyjmujemy to, co ktoś powiedział, że jest zdrowe. Przecież jak się obejrzymy, to tak. E, warzywa, owoce to same pestycydy i same złe rzeczy. E, nabiał to antybiotyki, mięso, hormony, jakby wszystko, co nas nie otacza, jakby też ryby, owoce morza, to w ogóle metale ciężkie, jakby wszystko dookoła jest toksyczne tak naprawdę i komu wierzyć, tak? Jakby co robić? I słuchajcie, dla mnie odżywianie zdrowe to też musimy patrzeć, co chcemy w tym zdrowiu osiągnąć. Ja patrząc przez pryzmat o, diety względem wypadania włosów, to mi zależy, jeżeli ktoś przychodzi do mnie z takim problemem, to mi zależy na tym, żeby odciążyć organizm, czyli odciążyć głównie układ pokarmowy, oczyścić ten organizm i go mocno odżywić. I teraz w tym przypadku, co teraz powiedziałam, musimy się pozbyć wszelkiego glutenu, mąk także bezglutenowych i tak dalej, w ogóle wszystkie mąki są out. Musimy pozbyć się nabiału a, i ograniczyć mięsa takie, wiecie, smażone, pieczone w piekarniku, ok, ale w ograniczonych ilościach, nie, że teraz żyjemy na samym mięsie i musimy zwiększyć podaż warzyw i owoców. Przy równoczesnym oczyszczaniu organizmu różnymi substancjami naturalnymi, które wspomagają jakby wypłukiwanie substancji toksycznych z, naszych orga- z naszego organizmu. I dlaczego to robimy? Dlatego to robimy, bo nasz organizm, żeby móc się samo wyregulować, żeby móc odżywić te nasze mieszki włosowe, żeby jakby zaczęły te włosy nam rosnąć, no to musi być odżywiony. Żeby był odżywiony, no to musi mieć odciążony układ pokarmowy, który będzie dobrze nam wchłaniał te substancje aktywne. I jeżeli się okazuje, że mamy mocno zatoksyczniony organizm, no to jakby nasz organizm nie będzie miał możliwości na poprawne procesy metaboliczne, ponieważ będą, będzie nasz organizm mocno zaburzony, więc dlatego te wszystkie elementy są razem powiązane i to, że my będziemy prowadzić taką dietę oczyszczającą, odżywiającą, odciążającą, to nie znaczy, że to jest zdrowa dieta na długi okres, to nie znaczy, że to jest dobra dieta, żeby żyć nią zawsze. Każdy jest indywidualny i miejmy otwarty umysł i musimy też mieć świadomość, co daną dietą chcemy osiągnąć, czy danym działaniem i że dany jadłospis będzie zdrowy pod różnym względem tak naprawdę. Zdrowie, każdy musi sobie zdefiniować, co dla niego jest zdrowiem. Dla innego będzie to, że nagle poprawi swój układ ruchowy, dla innego to będzie brak bólu gdzieś w jamie brzusznej, normalne wypróżnienia bez, wiecie, biegunek i tak dalej. Wszyscy jesteśmy różni, wszyscy chcemy osiągnąć co innego, dlatego ważne jest, żeby patrzeć na to, co chcemy osiągnąć i patrzeć, co musimy zmienić, żeby właśnie to osiągnąć.